No siemanko, z tej strony Bartek i witam Was na moim kanale. Ostatnio wspominałem, że sporo się u mnie zmieniło i zalążek tego mogliście już widzieć w ostatnim filmie, gdzie prezentowałem nową platformę do testów obudów komputerowych. Ale to nie jest wszystko, ponieważ aktualizacji doczekały się także moje platformy do testowania chłodzeń. Także zapraszam na materiał. Do tej pory testowałem chłodzenia zarówno na procesorach Intela, jak i A M D, ale niestety w oparciu o różne metodologie. Wynikało to z tego, że testy Intela wprowadziłem wcześniej, a A M D nieco później, gdzie już miałem inny sprzęt pomiarowy, metodologię i tak dalej. Chciałem to zmienić. Chciałem, żeby te platformy były identyczne, żeby wyniki były jak najbardziej porównywalne. I to mi się udało. Zaczniemy sobie od platformy Intela, ponieważ tutaj mamy bardziej aktualizację, a nie kompletną wymianę. Dalej bazujemy na podstawce L G A tysiąc siedemset z procesorem Intela dwunastej generacji. Płyta to dobrze Wam znana konstrukcja od Asusa, Asus Maximus Z sześćset dziewięćdziesiąt Hero. Chłodzenia będziemy testować tak naprawdę na dwóch procesorach. Pierwszym jest i siedem dwanaście tysięcy siedemset K z limitem sto dziewięćdziesiąt watów oraz i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K z limitem dwieście czterdzieści jeden watów. Czyli już widzicie, że tutaj jest zmiana w stosunku do poprzedniej metodologii. Oczywiście używam ramki kontaktowej. Thermalrighta zmieniłem na Thermal Grizzly Contact Frame do właśnie tych procesorów. I teraz pewnie zadacie sobie pytanie, dlaczego dwunasta generacja, a nie trzynasta, czternasta lub Core Ultra. Ponieważ wydaje mi się, że to jest najbardziej logiczny wybór, ponieważ dwunasta generacja nie różni się za bardzo konstrukcyjnie od trzynastej i czternastej. Dodatkowo te dwie generacje ulegają niestety degradacji, a Core Ultra, czyli L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden, nie jest aż tak często wybieraną podstawką, jest raczej pomijana na rzecz czternastej, trzynastej, dwunastej generacji Intela lub oczywiście Ryzenów, więc najzwyczajniej w świecie uznałem, że logiczne jest pozostanie na dwunastej generacji Intela. W przypadku platformy A M D zaszły ogromne zmiany, bo tak naprawdę wymieniliśmy wszystkie komponenty. Podstawą będzie tutaj płyta od M S I, model M P G X osiemset siedemdziesiąt E Carbon Wi-Fi. Bardzo fajna płytka, podoba mi się wizualnie. Dodatkowo uważam, że nowy BIOS M S I jest naprawdę bardzo dobry i bez problemu mogę go porównać z BIOSem od Asusa, które są bardzo dopracowane. Teraz M S I według mnie niczym nie odstaje. Jest to wszystko bardzo intuicyjne, szybko bootuje, dodatkowo dobra, mocna sekcja zasilania, dobrze chłodzona i ma czujnik temperatury, więc wszystko tak naprawdę, czego mi potrzeba.
Procesory, na których będę testował chłodzenia, to Ryzen dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X z poborem mocy na poziomie dwustu trzydziestu watów, Ryzen dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset X z poborem mocy na poziomie stu sześćdziesięciu dwóch watów, Ryzen siedem dziewięć tysięcy siedemset X z poborem mocy na poziomie stu czterdziestu dwóch watów oraz Ryzen pięć dziewięć tysięcy sześćset X standardowy pobór mocy osiemdziesiąt osiem watów. Tutaj warto zaznaczyć, że Ryzen pięć oraz siedem w serii dziewięć tysięcy mają oficjalne T D P sześćdziesiąt pięć watów, czyli realny pobór mocy kształtuje się na poziomie osiemdziesięciu ośmiu watów. I podczas premiery tych procesorów było nie lada zamieszanie, ponieważ okazywało się, że często ten Ryzen siedem jest limitowany przez ten pobór mocy dosyć mocno, przez co jego wyniki są podobne do Ryzena pięć, więc A M D oficjalnie postanowiło wprowadzić opcję zwiększenia T D P tych procesorów do stu pięciu watów. E, I właśnie to zrobiłem na Ryzenie siedem. Uznałem, że jak mamy te dwa procesory z takim samym poborem mocy, no to niech ten jeden będzie po prostu zwiększony. Tym samym ten pobór mocy Ryzena siedem dziewięć tysięcy siedemset X jest teraz zbliżony bardzo mocno do dziewięć tysięcy osiemset X trzy D w zadaniach profesjonalnych, więc nic, tylko same plusy. Wspominałem, że zależało mi, aby te platformy były identyczne i to się udało dzięki sponsorowi, który zdecydował się wesprzeć mnie w tym przedsięwzięciu. Tym sponsorem jest firma Corsair, którą z pewnością bardzo dobrze znacie. To właśnie ten producent zdecydował się podesłać mi kilka kluczowych elementów, które pozwoliły mi zrealizować ten projekt, ujednolicić platformę oraz odciążyć mnie bardzo, e, finansowo, ponieważ jak się domyślacie, takie dwie platformy to jest spory koszt. Po pierwsze pamięci. I każda z platform otrzyma taki zestaw kości od Corsaira. Jest to model Vengeance sześć tysięcy C L trzydzieści z profilem zarówno X M P jak i Expo, więc fajnie będziemy mogli sobie na obu platformach te kości zamontować i włączyć ten profil. E, Nie umawiałem się z Corsairem, że będę cokolwiek mówił na temat tych pamięci, nic z tych rzeczy, ale jedną rzecz muszę tutaj wspomnieć, ponieważ te pamięci wyglądają obłędnie, mają bardzo fajne podświetlenie. Jak sobie je zamontowałem zamiast Adaty, którą miałem wcześniej, od razu widać różnicę w podświetleniu. E, Corsair jest zdecydowanie jaśniejszy, ma taką lepszą głębię tych kolorów, no, l-, po prostu lepiej to wygląda, więc, e, Corsair chyba po prostu umie w R G B. E, jest to wysoka jakość podświetlenia i myślę, że jak ktoś jest zainteresowany, to to jest naprawdę dobra propozycja. Tak w porównaniu do Adaty i G-Skilla, którego mam w moim prywatnym kompie, więc jak najbardziej, e, fajnie się na nie patrzy. Kolejna sprawa to zasilacz i tutaj postawiłem na konstrukcję H X tysiąc i. Jest to już ta nowa wersja zasilacza. Mamy podłączenie do iCUE Linka przez U S B, możemy sobie tam różne rzeczy podglądać w aplikacji Corsaira czy w H W Info, nawet sterować wentylatorem, więc to jest fajne. I co do obecności zasilacza Corsaira u mnie, to nie jest to żadna nowość, ponieważ od tak naprawdę samego początku, jak zajmuję się komputerami, e, używałem zasilaczy również od Corsaira. Miałem R M-a, miałem, e, H X-a, chyba jeszcze T X, było coś takiego jak T X z tego co pamiętam, tak mi się coś kojarzy, nie jestem pewny.
E, także mam do nich pełne zaufanie, nigdy nie sprawiały problemów. I jeszcze taka jedna sprawa, pamiętam w jednym z moich komputerów miałem jeszcze R M A sześćset pięćdziesiąt takiego żółtego, z żółtą naklejką. Kiedyś właśnie takie robili. I sąsiad w piwnicy coś włączył, że poszło spięcie na całą klatkę. E, wtedy spaliło mi się kilka sprzętów w mieszkaniu, w tym na przykład lodówka i też komputer, który był właśnie wtedy włączony. No i co ciekawe, myślałem, byłem przekonany, że mam już po komputerze. Okazało się, że e, zasilacz e, odszedł. Odszedł, ale komputer nie. I wszystko przeżyło i to jest chyba najlepszy e, dowód, że zabezpieczenia bardzo dobrze działały. No, sam zasilacz nie wytrzymał, ale nie pociągnął za sobą sprzętu, a o to chodzi. A sam zasilacz został wymieniony błyskawicznie w ramach gwarancji, więc tutaj mam pełne zaufanie. Dodatkowo tryb półpasywny to mi się przyda. Miałem teraz zasilacze Be Quieta i one teoretycznie powinny być ciche, ale w każdym Be Quiecie Dark Power Pro był słyszalny wentylator, to znaczy łożysko było słyszalne, gdzie w normalnie w wentylatorach Silent Wings to nie występuje. Miałem kilka zasilaczy, znaczy mam dalej i w każdym coś tam terkocze, więc to mi nie pasowało, a tutaj będę miał po prostu ciszę jak makiem zasiał i dodatkowo nie piszczy, bo niektóre zasilacze potrafią po prostu piszczeć. Także jeśli chodzi o zasilacz, bardzo dziękuję. No i na koniec obudowa. I tutaj było zadanie bardzo trudne, ponieważ szukałem czegoś, co będzie funkcjonalne, przestronne i wygodne do testowania. Moja poprzednia obudowa to był Be Quiet Dark Base Pro dziewięćset jeden, którą miałem do platformy A M D. Jest bardzo fajną, dobrze wykonaną obudową, przestronną, ale przy tych gabarytach nie było możliwości zainstalowania chłodnicy czterysta dwadzieścia na topie, co dla mnie było absurdalne, ponieważ lepiej było tam dać ładowarkę bezprzewodową do telefonów w obudowie. Dla mnie absurd, ale to mnie mocno limitowało i nie mogłem dla Was testować chłodzeń czterysta dwadzieścia milimetrów, a takie oczekiwania od Was były, więc zadanie było trudne i jakiś czas temu Corsair zaprezentował nowe obudowy z serii Frame i jak zobaczyłem Frame'a pięć tysięcy D, to mówię, to jest to i ja muszę to mieć, ponieważ ta obudowa spełniała wszystkie moje wymagania. Przede wszystkim była przestronna, bez problemu mogę tam zamontować czterysta dwadzieścia na topie, bez kombinacji alpejskich, nawet Arctic tam wchodzi i jest jeszcze miejsce, więc jest po prostu idealnie. Dodatkowo mamy taką fajną szynę InfiniRail, którą dostosowujemy pod chłodnicę i wentylatory, żeby nie ograniczać przepływu powietrza. To jest bardzo fajne rozwiązanie.
E, i dodatkowo świetnie wygląda. Dla mnie po prostu perfekcja, nie mogłem sobie lepszej obudowy do testów wymarzyć. Ale nie jest to obudowa bez wad i trochę rzeczy w niej mnie irytuje, ale to wszystko dowiecie się, jeśli zrobię recenzję tej obudowy, która z pewnością pojawi się na moim kanale już na tej nowej platformie, którą prezentowałem odcinek wcześniej. Bardzo jeszcze raz Corsairowi dziękuję. Te wszystkie sprzęty, czyli obudowę RAM i zasilacz otrzymałem w dwóch sztukach, tak żeby mieć osobną platformę A M D, osobną Intela, żeby nie musieć tego przepinać. To trwałoby bardzo długo i takie wypinanie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści razy tych wszystkich złącz, no nie wiem, czy to by wpływało dobrze na funkcjonowanie tego sprzętu, więc fajnie, że te platformy po prostu stoją i są gotowe od razu do testów, tylko montuję chłodzenie i wszystko jest gotowe. Więc to dostałem od firmy Corsair, bardzo dziękuję. Na pewno bardzo ułatwiło mi to zbudowanie nowej platformy testowej, a resztę komponentów, które prezentowałem w tym materiale, to oczywiście kupiłem za własne środki. Z tych itemów zakupionych za własne środki znalazły się jeszcze dwa kontrolery obrotów od firmy AquaComputer. Jest to dokładnie model AquaComputer OCTO, który pozwala na podłączenie maksymalnie ośmiu wentylatorów. Dodatkowo mamy flow sensor, mamy termistory. To jest w ogóle fajna sprawa, jak to sobie custom loopa buduje, ale mi też się przyda. Teraz pytanie, dlaczego zrezygnowałem z tych standardowych złącz, które są na płycie głównej? Z prostego powodu. Przede wszystkim chciałem to ustandaryzować, żeby mieć identyczne warunki. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Dodatkowo najczęściej na przykład C P U fan jest podpięty do innego kontrolera na płycie głównej niż case fan. To stwarza coś takiego, że no, tam są podawane inne napięcia, trochę inaczej jest to kontrolowane. Te, te R P M-y różnią się pomiędzy tymi złączami. Jak sobie podepniecie wentylator pod jedno i pod drugie, zobaczycie, że najczęściej case fan ma trochę niższe te obroty. Niższe napięcie jest podawane, a tutaj mam wszystko identyczne, więc po prostu chciałem to ustandaryzować i świetnie się to spisuje. Obroty mam identyczne na dwóch platformach. A tutaj M S I dawało trochę inne napięcie niż Asus i te obroty się różniły nawet czasami o pięćdziesiąt R P M ów. To jest istotne, zależy mi na powtarzalności, e, także zdecydowałem się na coś takiego. Bardzo mi to ułatwiło, e, pracę, więc, e, fajna sprawa po prostu. Aha, no i wszystko będzie sterowane przez aplikację Fan Control. Swoją drogą bardzo polecam i chyba będę musiał jakiś film, y, zrobić z poradnikiem, jak tego używać. E, akurat do AquaComputer jest specjalny plugin, y, instalujecie i możecie bez problemu korzystać, y, właśnie z tego, y, bajeru bez oprogramowania AquaComputer. Także naprawdę bardzo fajnie. No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o takie naprawdę szybkie spojrzenie na nowe platformy testowe. Ja jeszcze postaram się przygotować kolejny film, w którym będę pokazywał, w jaki sposób testuję chłodzenia od A do Z. To będzie bardzo przydatne, a tymczasem Wyczekujcie nowych filmów już na nowej platformie testowej, ponieważ nic już na starej nie zobaczycie, wszystko zostało zaorane. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Do następnych filmów. Na razie, cześć.